Ten Blue Monster Escape Chapter drugi. Będziemy to kontynuować. I musimy
Okej.
rozwiązać znowuż tą zagadkę.
W co grasz? Antek?
Moi drodzy, moja młodsza siostra się do mnie odzywa, w co gram. A przecież gram sobie w podróbę Poppy Playtime. Dobra. Może mam pomysł.
Ej,
Skoro tu jest 3, tu 2, tutaj 1, tu i.
jakaś duża dziewczyna jest bezdomna.
Moi drodzy, moja siostra gra sobie akurat w Brookhavena. Ona tylko w to gra. Nie czaję. Mam zwrócić uwagę na ściany.
Antek, patrz.
To.
Na tego chłopaka. On ma takie rzeczy.
Czyli to może być chyba... To jest T. Chyba. Czyli to jest 1, 2, 3 T.
Pisze mama.
1, 2, 3 T. Tak! Dobra, skaczemy.
Co? Przyszliśmy. Udało nam się przejść. Jeszcze raz. Patrz na to. Jeżeli ktoś nie pamięta mojego pierwszego odcinka, to szło się o tak. Brało się tą zabawkę. Albo jeżeli ktoś nie zna. Tutaj nic nie było, dobra. Żółty, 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 niebieski.
Patrz. Antek.
Nie mogę. I patrzcie, teraz idziemy tu.
Jestem w domu.
Bierzemy to. Tutaj było cały czas.
I started off as a scrub, no money, no gems, but I was determined to be the best. Since the first gem I picked up after a dig, I didn't look back. Now I run a digging empire with dozens of work.
O, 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 o.
Idziemy tu. I patrzcie teraz. A, dobra, i to chyba. A, dobra, bo ja myślałem, że to przeszliśmy, a to jeszcze dalej będzie. O Jezu. Czemu tu jest Freddy? To jest mapa. Dobra, sobie przyciszę dźwięk. Bo nie wiem, nigdy nie grałem w Poppy Playtime. Straciliśmy rękę. O ja. Zbierz wszystkie baterie.
Antek.
Co?
Look. Jestem w tym domu.
Dobra, i mam zebrać wszystkie baterie. Ale ja nie wiem, gdzie one są porozrzucane. Więc może być ciężko. No, bez jaj, mamy teraz jedną rękę.
Dajcie łapkę w górę, aby Mommy Long Legs nie przyszła po was w nocy. Dobra, dajcie tylko 12 tysięcy, nie, 1000 łapek w górę. Albo nie, 13 łapek w górę. Samo 13. Pierwsza bateria. Mogę nawet grabpakiem. A zabawek to już nie mogę grabpakiem. A przez to, że dalej przyszliśmy, zabrał nam kilka zabawek. Game Station. Czyli my jesteśmy w Game Station. Ile jeszcze, bo nie wiem, ile tych baterii ma jeszcze być. O, to widzę tą zabawkę. Baterie, gdzie są baterie?
Antyfowo utknęłam w tym domu na zawsze. Pa.
Widziałem. Aha, czyli my najpierw musimy baterię zebrać, żebyśmy mogli...
Jestem martwa.
A i tutaj jest ten pociąg.
A jestem martwa.
Moja siostra mówi jakieś normalnie rzeczy nie do uwierzenia. Dobra.
Słyszałam dlaczego?
Ale mogę nagrywać?
Okej.
Sorki, moi drodzy, ale moja siostra nie da mi ostatnio nic zrobić. Gdzie to ostatnia bateria chyba? Chyba ostatnia, bo nie wiem, pierwszy raz w to gram tutaj. Chapter pierwszy chyba też sobie zrobimy. Gdzie jest ta ostatnia bateria? Gdzie jest ta bateria? Napiszcie w komentarzu łapka, to przypnę wam serce. Dobra, nie potrafię tu wejść tędy, więc będę musiał normalnie, w tradycyjny sposób.
To już nie wiem, gdzie ja mam tych baterii szukać. Ja wiem, jak ja je będę mógł szybciej znaleźć. Patrzcie. Wejdę tutaj. Jestem na dachu.
Dun, dun, dun.
Boże.
Okej, i on się tam na lampie. Się.
Nie wiem, gdzie są inne baterie.
Mi, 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 mi. Tu, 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 tu.
No i pięknie spadłem. Ale na szczęście mogę to użyć.
Ta, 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 ta.
Ja myślałem, że to ma szyby. Może te litery są wielkie.
I jeszcze mnie wywalili. Wiesz?
Tak, wiem. Wow.
O, wróciło moje imię.
Dobra, już nie czaję, o co chodzi dalej. Bo mam zebrać wszystkie baterie.
Muszę.
A to mi coś pomoże? Nie kumam w ogóle. A.
Utknąłem.
Jestem I'm dead.
Już nie utknąłem. O Jezu.
No chyba nie będę duża droga.
Moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Żegnam was, cześć.